Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, prosto z urlopu. Moi drodzy, spacerowałem, chodziłem i napotkałem to tutaj, co właśnie widzicie. Trzy samochody z PRL-u, z tamtej epoki. Między innymi Polonez, Fiat 126P i tam daleko Trabant. Nie będę się tutaj bardzo dużo mądrzył, ponieważ to nie jest moja marka i powiem Wam szczerze, że za dużo o niej nie wiem, ponieważ to są nie moje czasy. Ale sprawdzimy pod każdą maską, co się kryje, zobaczymy, a w komentarzach może napiszecie, jakie tam siedzą motory i coś innego więcej od siebie dodacie. Pierwszy to Polonez. Taki tutaj siedzi zakopany, ale podnosimy machę i patrzymy, co tam w środku tkwi. Powiem Wam, Polgera będę otwierał, Poloneza. Może pierwszy raz w życiu. Macha do góry. Cia. Ciekawe, czy otwieranie maski się zmieniło. Czy jest takie same jak w chwili obecnej w samochodach. O, to samo. Jak pod każdą maską samochodu, no jest motorek. Na pierwszy rzut oka, no poznaję dużo rzeczy w takich samochodach, jak są teraz, dotychczas, więc popatrzymy, co tam się kryje. Co jest najlepsze, że ten samochód naprawdę ma dużo lat, a zobaczcie, pod maską nawet nie ma śladów korozji. On tutaj stoi pewnie kupę lat, bo widać po tym syfie, który tutaj jest zgromadzony, no, że tu nic nie było robione. Silnik jak silnik. Na pewno są 4 gary, bo 4 przewody wysokiego napięcia, cewka wysokiego napięcia, filterek powietrza. Co tu jeszcze widzimy? Nie wiem, alternator, czy może jeszcze to prądnica. Ciężko mi powiedzieć, mówię, nie znam się akurat na tym silniku, na tej motoryzacji starej. Mamy pompę wody, koło pasowe. Prosty silniczek widzę montowany wzdłużnie. No tak się prezentuje Polger. Zobaczcie, kurczę, te reflektory szklane, nieplastikowe, które matowieją. Tak się prezentuje pierwsza maszyna. Polgerek jeszcze z hakiem. Wow. O, ale ma duży bagażnik. Głośniki tam. Ja pierdziel. Ale fura. Pokazuję Wam środek Poloneza.
Kurczę, FSO na kierownicy. Powiem wam, że pachnie nawet tutaj w środku. Ile on tutaj ma przejechane? 47 711 km, moi drodzy. No, pięknie utrzymany. Stoi w takich warunkach pod dachem na dworzu, ale powiem wam, kurde, on nawet rdzy nie ma. Idziemy do następnego egzemplarzu. Następnego mamy Fiata 126P, czyli inaczej mówiąc maluszka. Teraz zobaczymy, jaki silnik jest w maluchu. Otwieramy maskę. Wiem, wiem, moi drodzy, w maluchu silnik jest z tyłu. Idziemy do tyłu. Kurczę, jak on tak brzydko jest tutaj wsadzony. Dół dotyka tutaj ziemi. Brzydko, brzydko, kurczę, nieszanowane. Wow! Silnik prawie na glebie, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę w takim stanie zachowanym. Zobaczcie, tutaj za bardzo nie widać rdzy. Tutaj są jakieś, o, pęcherze przy uszczelce. Motorek sobie tak leży. Brzydko na ziemi. Szkoda auta, naprawdę szkoda. Te trzy egzemplarze samochodów na pewno by się nadawały do muzeum w Warszawie. Nie wiem, czemu one są tak tutaj porzucone. Szkoda, naprawdę. Na to się patrzy bardzo smutno. Kiedyś, kiedyś, tak w latach 96. miałem przyjemność jechania akurat maluchem. Pamiętam, jak przerzucało się z chłopakami malucha na bok i wymieniało się, pamiętam, pod podwoziem lizaka łączącego między silnikiem a skrzynią biegów. Może coś źle mówię, to mnie poprawcie, ale pamiętam, rozkładało się dwie opony, w trójkę się go przerzucało na bok i się naprawiało. To były czasy. Maluszek wygląda w środku tak. Też ta tapicerka jest zachowana. Tutaj jest rozerwana, ale raczej ktoś czymś niechcąco rozpruł. Patrzcie tą podsufitówkę. Kierownica. Kurczę, 56 258 km. No, piękne czasy, piękne czasy. Sprezentowałbym sobie takiego chętnie maluszka. Z rdzą u niego jak? No też nie ma jakiejś większej tragedii, <laughs> moi drodzy. To pewnie ma bardzo dużo lat już i nic przy tym aucie nie jest robione. No takie ogniska tutaj. No to teraz czteroletnie, pięcioletnie samochody mają Ostatnia fura to Trabant. Odnośnie Trabantu to najmniej wiem. Wiem, że jest dużo elementów blacharskich z plastiku. Tyle wiem, ale postaram się coś Wam pokazać, co tutaj w nim siedzi. Drzwi kierowcy niestety nie idzie otworzyć. Tu wszystko jest zastałe, chyba że tu coś się uda przy zamku odblokować. One jakby już chciały, ale tutaj coś trzyma. Spróbujemy. Coś się może uda, ale nie. Idziemy od strony pasażera, ale przez szybę Wam pokażę, jak Trabant. No Trabant wygląda najbrzydziej, powiem Wam najbrzydziej, ale na pewno jest podstawa do odrestaurowania tego. Tak przodzik wygląda. Też reflektory szklane. Tak tutaj wygląda w środku od strony pasażera. Tylna kanapa. Tak wygląda z tyłu. Felga, zobaczcie, felga stalowa, ale prawie w ogóle nie skorodowana. Spróbuję otworzyć maskę. Zobaczymy silnik. Pod maską już ciekawie nie wygląda. Nie wiem, czy to jest motor od niego, ponieważ on leży sobie na desce. Tu jest reflektor lewy. Tutaj jest chyba dmuchawa do wewnątrz. Ogrzewanie, nawiew, filtr powietrza. Nie wiem, gaźnik albo jednopunktowy wtrysk, monowtrysk. Silnik, słupek tylko sobie goły stoi, skrzyni nie ma. Nie wiem, czy to jest od niego, ale tak wygląda pod maską. Ale jeszcze jest czwarty pojazd, żuk. Tego żuka też pamiętam. Byłem jeszcze małym knypkiem. Pokażę Wam żuka. Jest znaczek żuk. Spróbujemy żuka otworzyć. Udało się. Ale żuk jest w takiej wersji strażackiej, moi drodzy. Strażak sam, koguty niebieskie. No i co w żuku? W żuku wiem tyle, że motor jest tutaj. Powiem Wam, że tutaj nawet nie śmierdzi. Ale kurczę, pozwolę sobie usiąść do żuka. Ole suprańsk. Kurde, powiem Wam, że miód malina. Urlop udany, powiem Wam. Nie moja marka. Nie będę się tutaj za bardzo mądrzył. Byłem takim małym knypkiem, to widziałem te wszystkie modele, które poruszały się jeszcze na ulicy. Miałem przyjemność na pewno w Polonezie siedzieć.
Maluchem nawet jeździć. Żuka widziałem, przeważnie chłopaki wozili w nim różne materiały. Ale rewelacja, powiem wam, że rewelacja. Cisza, spokój wokoło, nikogo nie ma. Tak sobie spacerowałem i te cztery rodzynki przypadkowo zauważyłem. Więc żal nie pochwalić się nimi, nie nagrać krótkiego materiału. Jedziemy, moi drodzy. Super. Co tutaj mamy? 34 843 km. Przyciski awaryjne, zobaczcie, temperatura, ciśnienie oleju. Kurde. Akumulator. I ilość paliwa. Patrzcie, wajchę. Zmiany biegów. No tutaj powiem wam. I świeżo tu wygląda, naprawdę świeżutko tu wygląda. A stoi na pewno kupę lat. Tak się prezentuje żuk. Takie feluśki, takie koła. Zobaczcie. Zabezpieczenia świateł, bo to jest wóz strażacki, samochód uprzywilejowany, więc wszystko jest zabezpieczone. Super, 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 super. U góry wyposażenie pewnie na węże, na takie różne gadżety wozu strażackiego. Lublin FSI. No pięknie, pięknie, pięknie. Patrzcie, to jest taka nóżka, żeby pewnie stanąć, jak w offroadzie, i się wbić do góry, wyciągnąć sprzęt strażacki. Superańsko. W Grandziach pamiętam, że się dokupuje ten gadżet, montuje się na element rydla zamka i wtedy można śmiało stanąć sobie nogą i na przykład założyć coś na bagażnik dachowy. Pozdrawiam Was gorąco z tego pięknego, słonecznego miejsca i żegnam się z Wami wszystkimi. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.